Jeśli chodzi o doświadczonych, dobrych zawodników, to tu już swego czasu dość mocna ekipa tutaj była. Pamiętamy to wszyscy doskonale, to jeszcze było w czasach, kiedy ty walczyłeś w KSW, między innymi Jan Błachowicz tutaj był na treningach, Daniel Omielańczuk, Piotr Strus, można by tak było długo wymieniać. Tej grupy już nie ma, to się wszystko gdzieś tam porozchodziło. Mówi, że dzisiaj na trudne tematy rozmawiać nie chcesz, <laughs> ale zapytam cię, te rozstanie, ten czas gdzieś tam zniknięcia tej grupy wtedy zawodowej, która teraz się odradza. Bardzo był dla ciebie takim denerwujący, czy raczej przyjąłeś to ze spokojem pełnym?
Coś się zaczyna, coś się kończy. Znaczy,
Bo wiesz co, tylko ci jeszcze przerwę,
dla mnie w trudnych momentach to się
bo pamiętam, że my się bardzo tutaj myśleli tak, paintball jakiś wspólny pamiętam, wspólne gdzieś wyjścia na baseny, gra w piłkę, bo wydawało się, że mocny, zżyty team.
Mi się też tak wydawało, tak? Mi się też tak wydawało i no i tak mi się wydawało, tak? I się pomyliłem. Ale no nie no, każdy wybiera swoją drogę, każdy idzie tam, gdzie uważa, że jest mu lepiej, że będzie mu lepiej. Także to może trochę forma u niektórych tego odejścia, tak, odejścia
Niektórzy nie powiedzieli do widzenia. Ciekawe kto.
nie była okej. No ale ja już przeżyłem tyle i właśnie dlatego z Mirkiem jesteśmy razem, bo i Mirek przeżył, i ja przeżyłem tyle, że już to już nie ma co się denerwować. No. Dla mnie, wracając do pytania, jedynie ja miałem w trudnych momentach te rozstania i te odejścia, tak? Przed walką z Pudzianem to się rozeszło, nie miałem z kim trenować. Później, wcześniej przed Karolem też już ta grupa nie była taka, jak była wcześniej. Także to mi troszeczkę, nie usprawiedliwiam się w ogóle,
No ale sytuacja była jaka była, prawda?
ale sytuacja była taka, że rzeczywiście ja to odczułem, nie tylko dlatego, że szkoda, że ten team się rozpadł i że to tak się zakończyło, ale dlatego też, że to w takim momencie dla mnie trudnym, kiedy ja miałem swoje te ostatnie takie decydujące walki, no i No i nie miałem z kim trenować, tak? Także oczywiście no została grupka takich, którzy rzeczywiście mi pomagali, no ale to już nie był ten team, nie była ta grupa, trudno, no.
Trudno. Nie, ja tylko powiem, bo kiedyś wspominałeś nawet o tym, że tam mówiłeś, że to Daniel Omielańczuk do widzenia nie powiedział i tam takie tam były historie.
Nie mówmy nazwiskami, no było jak było.
To jak było w takim...
Skończyło się. Ja im wszystkim życzę powodzenia. Niech się realizują. Nikomu źle.